Siema w nowym odcinku. Jak widzicie, doszedłem do kanałów. I idę dalej. Jakąś skrzynkę z zapasami.
How many people did he kill on his way out of the prison? I guess if you'll kill the Empress, you don't care about a few guards.
Shut up. Look at this stuff. Somebody's been down here.
Aha.
Elm Street gang, maybe. Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it.
Good.
A, jeszcze tutaj jest notatka, tak więc przeczytajcie ją sobie, malutkie zdjęcie. Oki.
If we're lucky, one of them will get Corvo.
You're afraid of him? He's Serkonan. It's all merchants and whores down there.
Kids like you, you never saw what he was like. I saw him fight 3 to 1 in the practice yard. He's a whirlwind.
I hope it's me that finds him.
Ale szczurów.
I hope it is too.
Ojejku, no to jak ja mam? Okej, dobra, widzę, wszystko widzę. Zorientowałem się na szczęście w czas. No i full zdrowia. Ojeju, co to... No bez jaj. Szczury? Coś takiego zrobiły? O cholera. Co to jest? Kurde. No to te szczury nie są jakieś zbyt przyjazne. A one się tak właśnie garnęły i tam, jak stałem za tymi drzwiami, to one tak właśnie się zbliżały do tej kraty. Już po tych gościach praktycznie nic nie zostało. To są nienasycone bestie po prostu z tych szczurów. Tu jestem, szczurki, tu jestem. Chodźcie, chodźcie. Może już nie są mną zainteresowane, bo się nasyciły tymi dwoma. Okej, napisy na ścianach. Ojej, ej, szczury. Ja nie chcę. Nie, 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 nie. Ale ode mnie się odwalć, dobra? Już wolę wejść do tych bagien. Cholera. To pewnie z tego tak musi walić z tych... W sumie w kanałach jestem, no, czyli to tak... Nie wydaje mi się, żeby ta woda tutaj była tak przejrzysta. Swoją drogą.
No i tutaj gdzieś wyjdziemy. Aha. Tutaj. Co tu widzę? A, coś tutaj. O, jakiś dziennik. Jakieś notatki gościa. Aha. Umarli sobie tutaj. Zostawię ich w spokoju. I przejdę sobie po kładce. Jakaś lampa. Dobra, idziemy. Zobaczę jeszcze, bo coś tam wypatrzyłem. O, właśnie. Pieniążki, pieniążki. A, jakieś zwłoki gościa, który coś z tym zaworem kombinował. Pewnie i ja będę musiał z tym coś pokombinować, tylko czekajcie, tutaj coś zauważyłem. Dobra. Przejdę tędy. I już chytam za zawór. Aha. Czyli najpierw muszę zwłoki gościa, gdzie by je tu usadowić tak ładnie. O. No. Może być. I trzeba trzymać F teraz. <clears throat> Otwarte. Tutaj wejdę. I... Cholera, no patrzcie, ile jedzenia. Ale nie będę tego jadł. Tylko jedną puszeczkę zjem. Albo może żadnej. No przecież nie będę tego jadł, jak mam pełne życie, prawda? Marnotrawstwo trochę. O, jakiś guzik? Nie, chyba nie. Wow, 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 co to jest?
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
No nie, znowu szczury.
Yeah, but screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
No. Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there, let the rats eat them.
Znaczy wywalają tutaj zwłoki, a później szczury sobie je konsumują. Super.
Już te wychamy jedna. Zaraz was... Zdychać! Won ode mnie. Wy kurde trupojady. Ach. Jakby miał granat jakiś czy coś, albo dezodorant i ten zapalniczkę czy... Aha, dobra, wiem, co trzeba zrobić. Mam 3 szanse, jak to mówią, do 3 razy sztuka. I wydaje mi się, że po prostu będę musiał wziąć zwłoki, wywalić je na ziemię. Wtedy, kiedy szczury będą zajęte konsumowaniem z tych zwłok, to ja będę musiał z zaworem porobić. Taś, taś! Kici, kici! Smacznego! Haha, jeszcze się temu oberwało. Dobra, ja stąd spadam, spadam. A, szybko. Tam szczury się...
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost.
O, pieczony szczur. Czy ktoś tu sobie chyba musi urzędować? Skoro ogień się pali, szczurek sobie piecze się. Kurde, no i sakiewka. W sumie jeśli ktoś tu mieszka, to to byłaby kradzież. A nie wiadomo, ile tam w tej sakiewce jest pieniędzy. A jeśli to byłaby kradzież, na co wskazuje pieczenie się szczura i ogień, który jeszcze się pali, to znaczy, że byłbym wtedy naprawdę złodziejem, a przecież nie jestem. Więc papa, nie biorę cię sakiewko. Idę sobie po łańcuchu. A sakiewki nie biorę. Ojejku. I co teraz? O, dobra. Żyję. Hajsik. Drut miedziany, o. Ojej. Ale ten gość jest lewy jakiś. Myślałem, że wyskoczy do krawędzi. A ja dawno już nie zapisywałem. O cholera. Ale nie, uff, dobra. Na szczęście gra pomyślała o tym, że mogę zaraz zacząć z jakieś lewe skakania.
Heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Tu chyba nic nie było.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
Chyba nic nie było. Dobra, więc nie będę już lizać tych ścian, sakiewki.
He is to be captured or killed at any cost.
O nie, no szczur spadł. Cholera jasna. Szczur spadł. Dobra, ale sakiewki nie biorę. Szczur komuś na podłogę spadł, no to nie fajnie. Jeść takiego szczura z podłogi. No ale co ja mogę zrobić? Ja go nie chciałem rzucić. A nie mam niestety opcji popraw szczura. Jedyne co to mam, żeby go zjeść. Ale mam już cenną wskazówkę, że gościu nie dysponuje zbyt dalekim skokiem. O, zgniła gruszka. Ślinka cieknie. Wiecie co, no to jakaś właśnie ta linka aktywująca jakoś mi się niezbyt podoba. Ale tam może być jakieś sekretne pomieszczenie. Dobra. O kurde. Uhuhu. Miotacz pocisków. Jakiś bełt zapalający. O. Dobra, tą sakiewkę już wezmę akurat. Odkryłem jakieś secret place normalnie. I jeszcze lepiej. Aha, chyba można było się tu dostać innym sposobem. Od góry. Jakąś alternatywną drogą po prostu. Ale jest więcej. O, kolejny miotacz pocisków, no. Proszę, jak ja jestem szpryciarz. Idziemy dalej. O ile się, dopóki się będzie dało. A. Skakujemy. I to gdzie teraz? No i teraz chyba już muszę zeskoczyć. Ale miotacz pocisków. Gdzie to ciekawe, gdzie on strzelał? Był tutaj ustawiony. A, i tutaj była jakaś linka. Dobra. Szczęście jestem super sprytny. No, teraz tak. Czy ten gościu żyje? Powiedzcie mi. Jeśli żyje, to sakiewka mu się przyda, ale nie wygląda na zbyt żywego. A zresztą piszą zwłoki.
I karteczka. Tak więc mini cięcie i zapraszam do lektury. No. Mam nadzieję, że cholera zdążyliście przeczytać. No i się skrzyneczka otwarła, prawda? Jakaś widzimy kusza i inne pierdoły. Czyli nie będzie już taka amatorka jak teraz. Wow. Ale super sprzęcior. Okej, jakiś samouczek teraz. Tak więc robię cięcie, żeby się nauczyć z tego samouczka. Czyli otwieram sobie to koło działań. Aha, i po prostu sobie szybciutko wybieram. <coughs> Niech będzie, że zostanę przy pistolecie. Ale to samo mogę robić przyciskami 1, 2, 3 czy 4. No, czyli jeden pistolet, dwa kusza pewnie z jakimś standardowym bełcikiem. Jeszcze to jakieś co to? Koszule i inne. Dobra. Chyba się nie da przebierać. Ten gościu już chyba nie żyje. Się wydaje, przynajmniej. I tutaj. Aha, dobra. Czyli tutaj ja jeszcze zobaczyłem taką jedną rzecz. I sobie pójdę zobaczyć, co to jest. Jakaś esencja. Kolejna. Jeszcze coś tam było. A właśnie, świeca. Zdmuchnij. A po co mam je zdmuchnąć? Nie widzę powodu. Ale sprytne. Okej, tak więc tradycyjnie mini cięcie. O. O, save. A, szyfr trzeba znać. Skąd ja wam tu szyfr wezmę?
Bełcik wzięty. Tam się chyba nie da wejść. Szyfru chyba nie znam. O, otwieraj się. Zawiasy. Pyk. Pyk. A, safe się jednak nie chcę otworzyć. Może w wodzie będzie. Zobaczymy. Nigdy nic nie wiadomo. A może nie będzie.
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Zioła. Sakiewka. <clears throat>
Smells like a dead weeper in here.
O, chyba. Nie wiem, może gdzieś tam jest ukryty, ale ten kod do sejfu, prawda? Ale nie będę tego.
They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
Ale nie będę tego jakoś przy was szukać, żeby czasu nie tracić. Dobra. O.
Wonder how deep it is. I can't see the bottom.
Aha, dobra. Dobra, już wiem. To jest to samo pomieszczenie. Oj, oj, oj.
Huh?
No nie, znowu strzeliłem.
You're going down.
Cholera jasna.
Take! Hit him!
Someone help me out!
Ha! Ha!
No, dawajcie.
Rush it the river!
Cioty. No jak on jest z takiej odległości mieczem?
Damn you!
Watch it!
Dobra, po prostu trzeba ich rozwalić.
Aha, dobra.
You make someone a little dead.
Wiem, że jeszcze za bardzo tego widać, że nie ogarniam. Ale zastanawiam mnie, jak gościu mógł mnie mieczem, będąc 10 metrów ode mnie, jeszcze za jakąś skrzynką tłuc. No ale cóż, jak widać, wszystko jest możliwe.
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die.
O, przy okazji.
Knock something over if you can.
Bastard.
Przy okazji coś znalazłem. Teraz spróbuję jakimś
Smells like a dead leaper in here.
sposobem to zrobić.
Hey, you're such a choffer.
Szybko, szybko, Jasiu.
Some of yes. They come here to...
Stay alert, you worm. Not getting out this way on my watch.
O cholera. Nie chciałem go <laughs> zabić. Tylko jeszcze nie jestem przyzwyczajony do tego, że trzeba F przytrzymać. No i super, i teraz jego zwłoki będą pluskać. Dobra, tutaj go ukryję. Pieczone szczury, jakby mnie ktoś uderzył. A w sumie wejdę do tej wody. Zrobię ich w konia. O kurde. Widzicie? Ojeju, jeju, zaraz się uduszę. Cholera, tam jest gościu. Dobra, nie będę z nimi walczył. Żeby zaraz nie umrzeć po raz kolejny. Wow, wow.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers are dead by his hand.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Mam nadzieję.
Well, they said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here. Look around if you need. I'll be here. Just don't take too long.
Tylko zobaczymy tylko, czy tutaj nie ma jakichś ciekawych rzeczy. Dobra, chodź.
Get in. We've got a hot meal and a warm bed waiting for you.
Ruszamy. No i cóż, i tutaj odcinek dobiega końca, tradycyjnie. Zapraszam do następnych odcinków i dziękuję za oglądanie tego. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.